Pomyślmy o tym przez chwilę. W samym sercu Europy, w środku zimy, nowoczesna, tętniąca życiem metropolia nagle staje w obliczu kryzysu. Kryzysu, który zmusza setki tysięcy ludzi do ucieczki. To nie jest scenariusz z filmu, to historia, która wydarzyła się naprawdę. Opowiemy dziś o styczniowym eksodusie z Kijowa w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
sześćset tysięcy. Warto na chwilę zatrzymać się przy tej liczbie, bo to nie jest jakaś sucha statystyka, prawda? To sześćset tysięcy ludzkich historii. Tyle osób w ciągu zaledwie kilku tygodni stycznia musiało uciec z Kijowa. Żeby to sobie lepiej wyobrazić, to tak jakby nagle w mgnieniu oka opustoszał cały Wrocław, całe miasto.
No dobrze, ale dlaczego? Co zmusiło aż tyle osób do tak dramatycznej decyzji? Cóż, powód jest w pewnym sensie przerażająco prosty, a jednocześnie bardzo złożony. Chodzi o celowe wykorzystanie zimy jako broni. Tak, zimy. O połączenie mrozu z atakami na infrastrukturę, żeby stworzyć zupełnie nową, okrutną formę prowadzenia wojny.
Oficjalnym, takim symbolicznym początkiem tego wszystkiego był dziewiątego stycznia. To właśnie tego dnia mer Kijowa, Witalij Kliczko, wystosował publiczny apel. Apel do mieszkańców, by ci, którzy mogą, tymczasowo opuścili miasto. Chodziło o to, by dać im szansę na przetrwanie tego absolutnie najcięższego okresu.
I trzeba to sobie jasno powiedzieć. Ten kryzys w Kijowie to nie był jakiś nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Nic z tych rzeczy. To był efekt naprawdę starannie zaplanowanej operacji. Operacji, która połączyła ze sobą dwa potężne żywioły. Jeden stworzony przez człowieka, a drugi przez samą naturę.
Zobaczmy, jak to dokładnie wyglądało. Ta strategia opierała się na dwóch, można powiedzieć, filarach. Z jednej strony mieliśmy rosyjskie ataki, i to nie byle jakie, a naprawdę precyzyjne uderzenia w elektrownie, w sieci ciepłownicze, czyli w serce systemu, który utrzymuje miasto przy życiu zimą. A z drugiej strony, no cóż, natura dołożyła swoje. Uderzyła potężna fala arktycznych mrozów, która zamieniła nieogrzewane mieszkania w prawdziwe lodowe pułapki. I właśnie to połączenie stworzyło warunki, w których po prostu nie dało się żyć.
Sam mer Kijowa ujął to bardzo dosadnie, nie pozostawiając żadnych wątpliwości co do intencji. Powiedział wprost: Putin chce złamać opór mrozem. I te słowa mówią wszystko, prawda? To nie były jakieś przypadkowe ataki. To była zimna, wykalkulowana strategia. Celem było złamanie ducha, osłabienie morale i wreszcie zmuszenie cywilów do ucieczki. A narzędziem? Najpotężniejsza broń zimy, czyli po prostu mróz.
A skutki? No cóż, były natychmiastowe i naprawdę dotkliwe. Weźmy na przykład jeden wieczór, dwudziestego stycznia. Tego jednego dnia ponad milion osób w stolicy zostało bez prądu.
Pomyślmy, co to oznacza w praktyce. Nie ma światła, jasne, nie można naładować telefonu, żeby skontaktować się z bliskimi, ale co najważniejsze? Nie ma ogrzewania. W środku potężnej zimy.
I to jest właśnie ten moment, kiedy jeden problem zaczyna rodzić kolejny. Ten dwutorowy atak, czyli uderzenie w infrastrukturę i mróz, wywołał prawdziwą lawinę konsekwencji. Konsekwencji dla całego miasta, które dotknęły absolutnie każdego aspektu życia w Kijowie.
Spójrzmy na liczbę, bo one naprawdę robią wrażenie. Ten wykres pokazuje szok demograficzny w całej okazałości. Zobaczmy, populacja miasta w ciągu zaledwie kilku tygodni skurczyła się o prawie jedną piątą, o sześćset tysięcy ludzi. To jest potężny cios dla każdej metropolii, a zwłaszcza dla takiej, która jeszcze niedawno tętniła życiem.
A tutaj mamy kolejny bardzo wymowny obraz sytuacji. Ten wykres pokazuje, jak totalnie przeciążone były służby miejskie. Mamy tu ponad pięć i pół tysiąca budynków, które straciły ogrzewanie, a obok? Liczba budynków, w których udało się je przywrócić do dwudziestego stycznia. Zaledwie tysiąc sześćset. Ta ogromna różnica między słupkami to nie są tylko liczby. To są tysiące rodzin, które zostały na lodzie. Dosłownie.
I oczywiście kryzys energetyczny błyskawicznie przerodził się w kryzys społeczny i ekonomiczny. No bo jak inaczej? Z miasta wyjechała ogromna część siły roboczej. Szkoły, sklepy, firmy, wszystko trzeba było zamykać. A wśród tych, którzy zostali? Cóż, rosły napięcia, frustracja. Transport publiczny i drogi wyjazdowe były totalnie zapchane. Cała tkanka społeczna Kijowa zaczęła się po prostu pruć.
Ale żeby tak naprawdę zrozumieć, co wydarzyło się w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, musimy cofnąć się o krok i spojrzeć na szerszy obraz. Bo to nie był jakiś pojedynczy, odosobniony incydent. Wręcz przeciwnie. To był kolejny, jeszcze bardziej brutalny etap ewolucji pewnej bardzo konkretnej, wojennej taktyki.
Ta tabela doskonale to ilustruje. Widzimy tu wyraźny wzorzec, pewną progresję. Zobaczmy. W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ludzie uciekali, bo do miasta zbliżały się wojska. To była klasyczna inwazja. Potem, zimą dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego, mieliśmy już do czynienia z ucieczką przed skutkami pierwszych ataków na infrastrukturę. Ale styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego to już zupełnie inny poziom. To jest eskalacja. Mamy tu idealnie zsynchronizowane ataki na energię z falą ekstremalnych mrozów. Ta strategia stawała się z czasem coraz bardziej precyzyjna i coraz bardziej zabójcza.
I to, co właśnie opisaliśmy, co działo się w Kijowie, ma swoją oficjalną nazwę w terminologii wojskowej. To, co widzieliśmy, to wręcz podręcznikowy przykład strategii, która kompletnie zaciera granice między tym, co jest frontem, a tym, co jest zapleczem.
Chodzi o wojnę hybrydową. I na czym ona polega?
To nie jest już tylko walka żołnierzy na linii frontu. To coś znacznie szerszego. To również celowe atakowanie sieci energetycznej, wodociągów, a przede wszystkim morale ludności cywilnej. Wszystko po to, żeby złamać wolę oporu bez konieczności zdobywania terenu w ten klasyczny sposób. To jest, mówiąc wprost, próba destabilizacji całego państwa od wewnątrz.
I ta ostatnia, porażająca liczba pięćdziesiąt procent pokazuje skalę tego zjawiska. To dowód na to, że nie mówimy o jakiejś jednorazowej akcji wymierzonej w sam Kijów. Mówimy o długofalowej, systematycznej kampanii, która objęła cały kraj. Zniszczenie połowy infrastruktury energetycznej to jest potężny strategiczny cios, który ma osłabić Ukrainę na długie lata.
I to wszystko prowadzi nas do jednego fundamentalnego pytania, bo wydarzenia w Kijowie pokazują, jak bardzo zmienia się natura współczesnych konfliktów. Linia frontu przebiega teraz przez sieć energetyczną miasta, przez nasze domy. Celem staje się nie tylko armia, ale całe społeczeństwo i sama jego zdolność do funkcjonowania. I tu pojawia się pytanie, jak w ogóle wygląda przetrwanie w takiej rzeczywistości?